Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Witelona brała udział w obchodach ogólnopolskich dni kariery zawodowej. W ramach nauki uczniowie szkół ponadgimnazjalnych grali w chłopską grę biznesu, która przenosiła ich w realia rynku pracy.
Jest to już piąta edycja organizowana przez Państwową Wyższą Szkołę Zawodową w Legnicy we współudziale z Dolnośląskim Wojewódzkim Urzędem Pracy, Powiatowym Urzędem Pracy, poradniami psychologiczno-pedagogicznymi numer jeden i numer dwa oraz Centrum Pracy Młodzieży O H A P.
Uczniowie szkół ponadgimnazjalnych próbowali wcielić się w rolę takich biznesmenów. Byli piekarzami, kowalami, tkaczami, mieli do dyspozycji pieniążki na wyprodukowanie pewnych produktów, mogli je sprzedać, wymienić i wyniki tego były liczone zarówno indywidualnie dla każdego uczestnika gry, jak i dla całego zespołu.
Chłopską Szkołę Biznesu rozegrają, dlatego że tegorocznym hasłem O T K jest, brzmi: jak zaprzyjaźnić się z rynkiem pracy. A więc wybraliśmy taką propozycję, aby młodzi ludzie mogli podczas gry nauczyć się postaw przedsiębiorczych, nauczyć się planować, organizować, negocjować, nawiązywać kon-, kontakty, żeby poczuli jednym słowem bakcyla, który jest związany z rynkiem pracy i nazywa się przedsiębiorczość. Mamy nadzieję, że świetnie się będą bawić. Zabawa jest najlepszą formą nauki. Mamy nadzieję, że dużo się nauczą.
W grze chłopskiej wziął udział dwanaście szkół ponadgimnazjalnych. Każda z drużyn składała się z trzech graczy. Sami dodają, że negocjacje w praktyce nie są tak proste, jak mogłoby się wydawać.
To nam naprawdę daje takich właśnie emocji poczuć, jak jest na rynku, czy jarmarku w sumie.
A negocjacje z innymi są trudne?
Są trudne naprawdę. Wszyscy się usiłują zarobić jak najwięcej jednak.
Dość trudne, naprawdę. Szczególnie te karty czasu mnie dobijają, bo zostały mi tylko dwie, a chciałem jeszcze gdzieś pojechać. Nie wiem, czy mi się uda, ale może dam radę. Ta gra bardzo dużo nas nauczy, przede wszystkim takich negocjacji i kontaktów międzyludzkich.
Trzeba pomyśleć, komu co się opłaca, jaka podróż i zaryzykować. I tyle.
Czyli można powiedzieć, że dzięki nam w tej grze możecie przenieść się w realia prawdziwego rynku.
Dokładnie, bo albo się jedzie, inwestuje i się nie zarabia, no albo się jedzie, no i akurat się uda, byli dobrzy kupcy i towar pójdzie.
W sumie każdy się inwestorem takim staje, może trochę pohandlować z innymi. W sumie tak myślę, jak tutaj wszystkich ograć, jak najwięcej zarobić w sumie, sprzedać jak najtaniej, znaczy kupić jak najtaniej, a sprzedać jak najdrożej w sumie, żeby jak najwięcej zarobić.
Uzupełnieniem wiedzy praktycznej był quiz.
który będzie polegał na przedstawieniu wiedzy zdobytej przez zespoły uczniowskie, które wcześniej chodziły po różnych instytucjach, organizatorach Tygodnia Kariery i zbierały te najciekawsze, najważniejsze informacje o zasadach funkcjonowania, o możliwościach, jakie daje skorzystanie z usług poszczególnych instytucji. Podsumowanie tych obu dni da nam wynik i pokaże, która ze szkół, uczniowie której ze szkół zdobędą nagrody.
Zwycięzcami turnieju okazali się uczniowie zespołu szkół elektroniczno-mechanicznych.
Nie ukrywamy, nie było to łatwe, było, możemy powiedzieć, że było to trudne, były emocje, była adrenalina, były zmagania, konkurencja, prawda? Ale poświęciliśmy swój czas, ten tak naprawdę cały poprzedni tydzień, żeby się do tego przygotować i możemy obu, wszyscy razem powiedzieć, że to się opłaciło.
A co sprawiło wam największą trudność?
W zasadzie <laughs> największą trudność sprawiły nam rzeczy, zawody przyszłości. Była jedna konkurencja, po prostu były takie, że nikt nie miał pojęcia na ten temat nic. I ogólnie te rzeczy pamięciowe, bo uczyliśmy się na przykład tego, czego nie było tutaj, co nie było tutaj wymagane, czyli wszelkiego rodzaju daty, nazwiska, ale nie żałuję tej wiedzy mimo to.
Jest to, jest to młodzież z mojej osobistej klasy. Uważam, że jest to najlepsza klasa w szkole, najzdolniejsza. Yy, braliśmy udział przez tydzień czasu w tym, tych całych przygotowaniach, także byli bardzo pilni, przygotowywali się, chodzili ze mną po wszystkich instytucjach typu urzędy pracy, zbierali różne materiały, także solidnie się przygotowywali do pierwszego i do drugiego etapu. No i jestem dumna, że zajęli tak wysokie miejsce.
Z młodzieżowych zmagań przenosimy się na arenę walk o ludzkie życie. Na terenie uczelni odbyła się także konferencja dotycząca współczesnych wyzwań ratownictwa medycznego. Tematem tegorocznej edycji była kardiologia.
Konferencję organizujemy my jako Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa imienia Witelona w Legnicy wraz ze Szkołą Ratownictwa Pogotowia Ratunkowego w Legnicy. Podstawowym jej celem jest zapoznanie zarówno studentów, jak i już osoby wykonujące zawód ratownika, pielęgniarza, pielęgniarki, dyspozytora również, z najnowszymi osiągnięciami w tej dziedzinie.
My kształcimy pielęgniarki, ratowników medycznych, mamy w tym doświadczenie. Wszyscy odbywają zajęcia praktyczne i praktyki, zarówno w szpitalu, na oddziałach, na oddziale ratunkowym, jak i w pogotowiu. Także To szkolenie praktyczne jest prowadzone u nas od początku istnienia wydziału.
Choroby kardiologiczne w ogóle należą do najczęściej występujących schorzeń w populacji polskiej, zresztą nie tylko polskiej, ale i właściwie ogólnoświatowej. No i tutaj dokonuje się no, rzeczywiście od wielu, wielu lat ogromny przełom dotyczący i sposobu leczenia, i przyspieszenia tego leczenia, i lepszych efektów jego uzyskiwania.
Te zmiany są możliwe także dlatego, że w ostatnich latach w naszym kraju diametralnie zmieniła się jakość sprzętu pomagającego ratować ludzkie życie.
Ale tak naprawdę te, te poważne zmiany zaczęły się w zasadzie od roku dwutysięcznego, a już strasznie przyspieszyły od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej. No to, to, to jest przełom, to jest skok cywilizacyjny. No ja pamiętam jeszcze, jak pacjentów w początkach swojej kariery woziłem na tomograf komputerowy do Wrocławia, gdzie był tylko w ogóle jeden, nyską, która po drodze, której po drodze drzwi się otwierały, i, i, a w zimie śnieg sypał do środka, gdzie w zasadzie no nic nie można było zrobić, jeżeli, jeżeli dochodziło do poważnego stanu, bo właściwie pozostawały gołe ręce. A teraz, jak porównamy i zobaczymy te Mercedesy jeżdżące z wyposażeniem prawie sal operacyjnych wewnątrz, no to to jest naprawdę no, no przełom.
To urządzenie pozwala nam w sposób efektywny prowadzić reanimację poprzez bardzo długi czas, a więc od momentu wystąpienia zatrzymania krążenia, kiedy zespół przyjeżdża do yy, poszkodowanego, do domu, może podłączyć takie urządzenie i w zasadzie zostaje serce wprowadzone w ruch, a więc tak naprawdę to, co samo serce na co dzień wykonuje tę pracę, to urządzenie wykonuje od zewnątrz tę samą pracę, a ratownik ma wtedy wolne ręce, aby zająć się właśnie wentylacją pacjenta, a więc podać oddech zastępczy, wprowadzić wkłucia doszpikowe, czy, czy jakiekolwiek w ogóle wkłucia i podanie leków.
To urządzenie to tak naprawdę jest kilka urządzeń. Mamy tutaj defibrylator, respirator. To wszystko razem z butlą, z tlenem, z reduktorem pozwala nam na monitorowanie i tak naprawdę ratowanie życia ludzkiego.
To już wszystko w naszym akademickim kwadransie. Na następny zapraszamy za dwa tygodnie.